Turbokozak w Kaliszu. Naprzeciw siebie staną dzisiaj Karol Pietrzycki z Zabójczo Skutecznych oraz bramkarz AZP Poster Kalisz Paweł Olek. Zaczynamy od sytuacji sam na sam. Trzy razy. No i górą bramkarz. Ale druga próba już jak najbardziej udana.
Teraz lewą, prawą stronę. Siada! Nie możesz!
I znów górą bramkarz. Pierwszy rzut karny. Spójrzmy, kto będzie lepszy. I górą Karol Zabójczo Skutecznych. Drugie podejście. I również górą gracz Zabójczo Skutecznych. I ostatnia próba. I trzy razy karny strzelony. Teraz utrudnimy trochę zadanie. Karny w ciemno. Tak. I broni bramkarz. Dokładnie.
Wcześniej nie było informacji.
I mamy bramkę.
Brawo!
Brawo. Jeszcze dwie próby. No i tym razem za wysoko. I ostatnie podejście do strzału ze środka boiska. Tym razem się nie udało. I rzuty rożne. Weszła, weszła, brawo. Jeszcze dwie próby. Nie udało się. Ale piłka jakimś cudem w bramce.
No i nie udało się. Jedna próba wyszła i ostatnia konkurencja w Turbokozaku. Podbijanie słabszą nogą nad głową.
No już. Jest trzecie. Dobra, 3 razy.
Dobrze.